Podwyżki, nowe miejsca pracy i konferencja, na której koniecznie musisz być. Dziś właśnie o tych trzech ciekawych rzeczach. Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą, audiologiem ogólnym, protetykiem słuchu i pracuję głównie z dziećmi z niedosłuchami i z opóźnionym rozwojem mowy. Dziś opowiem Ci o właśnie podwyżkach i nowym zatrudnieniu, miejscach pracy, z tego względu, że weszły w życie różne ustawy, o których Ci wspomnę. Ale najpierw zacznę od tego, że aktualne informacje właśnie związane z różnymi ustawami, z różnymi zmianami czy ciekawostkami na rynku wydawniczym wysyłam zawsze w tak zwanych logonewsach. Logonewsy to są maile, które do Ciebie wysyłam, jeśli jesteś na mojej bazie, w mojej bazie newsletter. Jest Was tam już, uwaga, piętnaście tysięcy logopedów i specjalistów, także zapraszam Cię, jeżeli nie jesteś zapisany. O tym pisałam właśnie ostatnio w Logonewsach, o tych nowościach, tych ustawach, więc wspomnę Ci tutaj, jak to wygląda, jeżeli nie czytałeś Logonewsów, ale także właśnie jeśli nie czytałeś, bo nie masz dostępu, to zapraszam Cię serdecznie. Tutaj w opisie masz link, wystarczy wejść na moją stronę agnieszka kapron kropka p l i tam zapisać się na newsletter. On jest bezpłatny i otrzymujesz co jakiś czas różne maile, między innymi logonewsy co około trzy tygodnie, cztery, różnie, jak coś jest po prostu ciekawego, nowego, właśnie z nowymi pomocami, jakie są na rynku, z różnych wydawnictw. Po prostu robię taki research dla Ciebie konferencji oraz takich właśnie różnych smaczków ustawowych i tak dalej. No dobrze, to zacznijmy sobie od tych podwyżek, bo to jest taki przyjemny temat, a mianowicie nastąpiło ustalenie nowej kwoty minimalnej dla osób, logopedów pracujących w podmiotach leczniczych. Czyli jeżeli jesteś logopedą pracującym w takim podmiocie leczniczym, to Twoje minimalne wynagrodzenie wzrosło od pierwszego lipca. I możecie o tym poczytać, też link daję Wam tutaj w opisie, gdzie można znaleźć wszystkie informacje, ale ogólnie powiem, jak je wyliczyć. Przeciętne wynagrodzenie za poprzedni rok, za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, i jest to wynagrodzenie około pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt dwa złote i jakieś tam grosze. I te, tę kwotę robimy razy, czyli mnożymy przez współczynnik, no i właśnie w zależności od tego, czy masz specjalizację, czy nie, będzie to inny współczynnik. Jeżeli nie masz specjalizacji, czyli nie jesteś neuro i surdo logopedą, to mnożysz to razy jeden przecinek zero dwa, a jeżeli jesteś, to mnożysz to przez jeden przecinek dwadzieścia dziewięć. Ale uwaga, specjalistą, surdoneurologopedą nie po takich klasycznych podyplomowych studiach, tylko musisz zdać państwowy medyczny egzamin, więc takich osób jest niewiele. Z tego co wiem, surdologopedów jest dosłownie kilku takich i nie ma możliwości w ogóle w tym momencie odbywania mm, takich specjalizacji. Przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. Jednostek, które dostały akredytację, nie ma w tym momencie na dziś nagrywania tego odcinka.
Jeśli chodzi o neurologopedię, jest to chyba jedno miejsce w całej Polsce, gdzie można taką, taką specjalizację nabyć, więc jest to jednak jakaś nisza. Większość pewnie będzie właśnie mnożona przez jeden przecinek zero dwa. Czyli wychodzi to około pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt pięć złotych, jakoś tak z groszami również. Także to są właśnie podwyżki dla osób pracujących w podmiotach leczniczych. Jeżeli miałeś, miałaś wyższą pensję, no to nic się prawdopodobnie nie zmieni, chyba że dostaniesz podwyżkę, ale jeżeli miałeś tę minimalną, to teraz ta minimalna po prostu wzrośnie. Dobra wiadomość. Druga dobra wiadomość jest taka, i to jest taka dobra, ale z taką chwilą zawahania, że również weszła ustawa, która mówi o tym, że od pierwszego września będą się działy różne takie nowe rzeczy w oświacie związane z zatrudnianiem specjalistów. Też zostawiam Ci link tutaj na dole w opisie. A te różne rzeczy to jest wdrażanie standardów określających minimalny wymiar pracy, wymiar zatrudniania nauczycieli specjalistów w przedszkolach i szkołach. Warto śledzić rynek, bo mogą pojawić się nowe oferty pracy. Teoretycznie nie powinny być te przepisy z mm, negatywną jakby dla nas odzewem, raczej z pozytywnym, ale troszeczkę ciężko interpretować to tak idealnie, ponieważ my jesteśmy wrzuceni w taką grupę jakby inni specjaliści i jest minimalny wymiar zatrudnienia do tych innych specjalistów, ale no właśnie nie jest powiedziane, ile logopeda, a ile inny specjalista. Warto się zapoznać i wydaje mi się, że powinno być więcej ofert pracy, ale tak jak mówię, jest to takie... Mm, zobaczymy, jak będzie we wrześniu. Wydaje mi się, że właśnie powinno być więcej miejsc pracy, bo generalnie wzrasta, można powiedzieć ogólnie wzrasta liczba zatrudnionych osób, może nie liczba osób, ale jeśli chodzi o wymiar etatu, tak ogólnie, tak, więc również też liczba osób lub te osoby mogą mieć psychologowie, pedagogowie, logopedzi większy wymiar godzinowy. A więc warto się zapoznać, warto śledzić rynek pracy, bo być może dużo w oświacie będzie takich poszukiwań specjalistów i może akurat odnajdziesz tam swoje miejsce. Jeżeli zwiększyli Ci wymiar etatu od nowego roku szkolnego, daj znać tutaj w komentarzu, chętnie się dowiemy, o ile i jak to wygląda u Ciebie w placówce. No i czekamy na szczegóły, tak naprawdę na to wdrożenie, które właśnie następuje. Zobaczymy, co się będzie działo i czy to będzie z korzyścią. Powinno być. Czy gdzieś tam ktoś może mieć mniej godzin związanych właśnie z zatrudnieniem. Zobaczymy. Czekam na Wasze komentarze, jak to u Was będzie, a link zostawiam Wam tu w opisie. No i teraz słuchajcie, jeszcze jedna ważna rzecz. Jeśli interesujesz się niedosłuchami i zależy Ci na zdobyciu wiedzy i umiejętności związanej z diagnozą audiologiczną, diagnozą logopedyczną, ale także protezowaniem, aparatowaniem, implantowaniem oraz terapią surdologopedyczną, surdopedagogiczną, to zapraszam Cię na ogólnopolską konferencję Kocham Słyszeć dwa tysiące dwadzieścia dwa. Nauczysz się na niej, jak powinna wyglądać diagnoza audiologiczna, Diagnoza surdologopedyczna, protezowanie, aparatowanie, implantowanie, jak wygląda na żywo ustawienie implantu ślimakowego, ale także poznasz metody rehabilitacji dzieci z niedosłuchem oraz poznasz historię rodziców. To wszystko pomoże Ci być jeszcze lepszym specjalistą. Kliknij w link w opisie i dołącz już dziś. Zobacz, jak wspaniałą agendę mamy przygotowaną. Będzie aż piętnastu prelegentów, którzy są lekarzami, logopedami, pedagogami, również protetykami słuchu i właśnie są ekspertami w danej dziedzinie i będą prowadzić dla Ciebie prelekcje. Oprócz tego są zagwarantowane dodatkowe atrakcje, tak jak stoiska, na których będziesz mógł na przykład włożyć elektrodę do ślimaka, zobaczyć różne pomoce, dotknąć ich, porozmawiać ze specjalistami. Mamy bardzo dużo różnych rzeczy przygotowanych dla Ciebie. Zobacz koniecznie, jacy specjaliści będą właśnie z nami na tej konferencji, aż piętnastu prelegentów. Link w opisie. No i cóż, zapraszam Cię na kolejny odcinek w niedzielę o dziewiątej, jak zawsze. I do subskrybowania mojego kanału. Kliknij subskrybuj i dzwoneczek, wtedy będą przychodziły Ci powiadomienia, gdy wstawię kolejny film. Do zobaczenia!